W malowanym kurniku, w dużej wsi pod Krakowem, zniosła kura jajeczko pewnej nocy marcowej. Położyła je w gnieździe na posłaniu mięciutkim. Śpij tu sobie, kochanie, jesteś takie malutkie. Toż się Ola ucieszy, kiedy przyjdzie tu rano i zobaczy jajeczko świeżutkie na śniadanie. Jajko oczka zamknęło i udaje, że drzemie. Wcale mi się nie marzy na talerzu leżenie. Noc spędziło bezsenną, marząc sobie do ranka, że w przyszłości zostanie wielkanocną pisanką. Kiedy nastał świt jasny, kiedy słońce zalśniło, nasze jajko ochoczo z kurnika wyskoczyło. A tymczasem w ogrodzie, jak w pałacu bogatym, rozgościła się wiosna, a z nią trawy i kwiaty. Mnóstwo drobnych stokrotek miała w swoim koszyku. Rozrzuciła je wokół równiutko po trawniku. Do gniazdeczka, co zimę pod jałowcem przetrwało, podrzuciła skowronkom trzy pisklaki zgłodniałe. Nawet starą jabłonkę, co ku ziemi się chyli, przystroiła w sukienkę z kolorowych motyli. Miotłą z witek wierzbowych raz po raz delikatnie do kącika zamiotła ślady zimy ostatnie.
Biegnie jajko po trawie, przykucnęło pod płotem, uplotę sobie wianek z tych malutkich stokrotek. Zobaczyło warzywniak w drugim końcu podwórka i zrobiło z cebulki zawadiacką fryzurkę. A do grzywki, jak znalazł, ten liliowy krokusik doskonale się nada na piękny kapelusik. Z rozśpiewanym słowikiem bardzo zgrabnie uszyli falbaniastą spódniczkę z żółto-białych żonkili. W wesolutkich podskokach wpadło jajko na ganek. Patrzy, a tam koszyczek, w sam raz dla pisanek. Szybko jednak spostrzegło, że ma kłopot niemały, bowiem koszyk po brzegi wypełniony był cały. Siedzi baran cukrowy pod zieloną kokardą, obok zając zębaty z miną dumną i hardą. Dalej szynka, kiełbasy, chrzan i jajek bez liku. Jak tu znaleźć swój kącik w takim pełnym koszyku? Myśli jajko. Być może troszkę miejsca jest jeszcze. Wszystkich grzecznie poproszę i na pewno się zmieszczę. A nazajutrz, w niedzielę, mama posłała Olę, aby koszyk świąteczny postawiła na stole. Wśród narcyzów, bukszpanu leżą jajka radosne, dumne ze swojej roli. Oznaczają wszak wiosnę. Patrzy baran z uśmiechem, nawet zając oniemiał. A jajeczko szeptało: warto spełniać marzenia.